A więc witam wszystkich po raz kolejny. Eee, no i teraz chyba misja czwarta. Zobaczymy, co to będzie. Nie mogę nic przewinąć. Trzeba było kurwa zacząć nagrywać, jak już się wznowiło.
Send Bravo, we're reading seven.
Bla bla bla. Ja nie potrzebuję wiedzieć, o co chodzi, ja się kurwa wszystkiego domyślę, jak już tam będziemy. Virginia, U S A. Przecież co tu się może dziać? Kosmici. Nie. To jakiś wrogi kraj atakuje kurwa Amerykę. Jesus Christ. Nikt nie jest bezpieczny. Uciekajmy stąd. Co? Co? Jak się kurwa get out robi? Dobra, chuj. O kurwa! Koleckę no damage this will... A spierdalaj bez jaj. Chodź, ciulu.
Overlord, this is Hunter two one, requesting air support. Over.
Hunter two one, all air support is already engaged.
Na dachu jest.
Additional ground support is en route to your position, but has encountered heavy resistance.
Ej, dlaczego nic w wiadomościach nie było, że Amerykanów zaatakowano?
Over.
Roger that, Overlord.
Wolałbym wiedzieć takie rzeczy.
We have encountered enemy armor and are proceeding on foot. Over.
Overlord copies all.
Zapierdalamy z buta.
Good luck. Out.
Jaka muzyka.
Sarge, did H Q just tell us to go F ourselves?
Hold your fire.
Zaraz się rozpłaczę.
Don't engage that B T R. They haven't acquired us.
Dobra, zapierdalamy ziomki. Uuu, Jesus Christus. Nie, to nie działa. Myślałem, że mam granatnik, ale nie mam. Nie wiem, za nim mam biec?
The smoke coming from the crash site. That's where Raptor went down.
Aha. Gdzie jest ten? Ty, za tobą miałem biec?
Use your smoke grenades. Done. Cover him.
Ja nie jestem Ramirez.
Throw a smoke grenade on that B T R.
O, fuck off, man. L B, tak? Chyba nie tu rzuciłem. Tu chyba lepiej. Oh, fucking hell, man. Tam napierdalają w nas. Gdzie wy jesteście, ciula?
Use the cover of the smoke to run past the B T R into the alley.
Gdzie wy jesteście? Naprzód, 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 cygany. Naprzód. Co się dzieje? Ja nie wiedziałem, że jestem Ramirez. Kto to jest? Chińczycy, kurwa? Dosyć kurwa mali, ale...
O, shit, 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 shit. Umarł. Gdzie mi kurwa włazisz na linię strzału, ciulu? Czapę. O, fucking hell, granat. Słyszałem jakieś plotki, że się... O, shit. Dobra, jedziemy, jedziemy. Co jest kurwa? Skąd oni walą? Ale kurwa chuj. Walą. No ale gdzie on jest? Bo się opierdalają kurwa, nie biegną. Jak wszyscy normalni ludzie, tylko kurwa. Czego kurwa tak biegniesz pomalutku, co? Go, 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 kurwa. Wsiadamy do tego kurwa... Nie? Dobra. Zapominam, że to nie G T A. Co ty kurwa robisz? Kurwa, wojna w środku miasta. Co to kurwa jest tu? Biegnijmy, synuś, biegnijmy. Kaj, ty leziesz. To nasz? Dobra, luz, jest dobrze. O co chodzi?
We moved her to the meat locker! It's practically bulletproof!
Dobra, wyluzuj.
He's still unconscious. We got a medic?
Wyluzujcie, panowie. Ja wiem, no, trzeba z nimi kurwa porozmawiać.
M five sentry gun.
A co się kurwa dzieje? Przegraliśmy. Zobacz, ile mają samolotów. Kto, ja? Co kurwa ja mam iść na dach? To będzie ich kurwa pełno. Nie chcę kurwa tam leźć. Mam lepsze kurwa rzeczy, zajęcia.
C R P Financial.
Szukam dachu. O, syf. Co ty kurwa wpierdalają grubasy? Wpierdalają kurwa. W lodówce siedzą i jedzą. Mamy drabinę.
Heads up, ladies, we got trucks to the south.
Co mam z tym zrobić? Tu?
Incoming from the south. Two dozen plus foot mobiles.
They're using smoke to cover their advance.
Co kurwa mam z tym zrobić?
Squad, this is Hunter two one actual. Switch to thermal optics if you got them.
Defend. Co to jest? E, Airplanes Mine. Na chuj mnie to.
Our perimeter is breached. Enemies on the roof.
Gdzie lecimy? Na dół? Chujowy ten robot. Ledwo działa. Gdzie jest zejście stąd? O. Defend, a dobra. Myślałem, że mam zejść na dół.
Hostiles on the roof.
Dobra, chuj z tego bi wyszedł.
Roger that. Hostiles on the roof. Turn around. Contact to the north.
Team, we got contacts to the north.
Dawaj kurwa broń, dawaj kurwa broń.
Tangos on the roof behind us.
They're laying down smoke screen to the Roger.
Nie, teraz się zabije.
Switch to thermal if you got it.
Synki, a mówiłem, żeby tu nie włazić. Po chuj mam broń tego dachu. Pojebało was w, w, w łeb. Co kurwa robię? Nie chcę tej pojebanej broni. No shit, kurwa.
Looks like Ivor's had enough. Corporal Dunn, give me a sit rep on Raptor. Over.
A, dobra.
Raptor is secure and stable.
Wiem, gdzie amunicji szukać.
Roger that. Everyone, check your weapons and ammo. They'll be back. two one Delta, be advised. Two B T Rs coming in from the north.
Niewiele mówię, bo nie mam pojęcia, co się dzieje. Ktoś kurwa Amerykanów zaatakował. Wybuchy.
What the hell was that? Ramirez, get the f over the roof!
O, o, dobra, już, już. Nie, nie trzeba na mnie kurwa krzyczeć, co ja kurwa upośledzony jestem kurwa. Luz. O co to było?
Piloting those missiles. He's inside that diner to the west, over.
Przecież porozmawiamy z nim.
Get over there and kill that S O B! I'm sending part of the squad to help you out. Go!
Kogo mam pozabijać? Mówcie. White Shark, dobra. Zapierdala. Ale walą do mnie.
Take cover! That B T R spotted you!
Osłaniacie mnie pedały?
O, shit.
Get down! One of the B T Rs has a visual on you.
Kurwa, wlazłeś na mnie. Nie jest łatwo.
Get behind something solid. That B T R's got you in the sight.
Za co mam się kurwa niby schować? A, fuck it. Zapierdalam.
Take cover! That B T R spotted you!
Ale oberwałem. Ale oberwałem.
Get down! One of the B T Rs has a visual on you!
No i przestań pierdolić mi kurwa o pojazdach, kurwa. Chuju. No go, go, go. Gdzie ja kurwa jestem? Znowu tu? Na pewno zginę. O, for fuck's sake, man.
Take cover! That B T R spotted you!
O, fuck off, man. Pozwoliliście, żeby czołg tu kurwa wjechał. Pojebało was we łeb. Kurwa, wjechali czołgiem, no zajebiście.
B T R has a visual on you!
No shit. Kurwa, schowałem się za krzakiem, tu mnie nie znajdzie.
Solid, that B T R's got you in the sight!
Za co mam się kurwa schować? O, fuck off, man. Znowu?
Take cover! That B T R spotted you!
Zapierdalam tam. Może się uda tędy. Dobra, go. No spoko, wyluzuj, weź sobie kurwa siana. Synuś. No wskakuj kurwa, chujcu. Dobra, chuj. No skurwysynu. Nieźle walą. Ale się wkurwił. O, fuck off, man.
Ramirez, get the control rig for the U A V.
Co mam kurwa zrobić? A, to mam zabrać. Spoko.
Ramirez, neutralize that enemy armor.
Mam tam kurwa wracać. No dobra. No i co? O, for fuck's sake, man. No, nie było tak trudno, jak myślałem.
Good effect on target. That's a kill. One more to go.
Wow, fajnie. Lubię tak. No, szybko to nawet załapałem.
Nice work, team. Regroup over here. Enemy fast movers! Take cover!
Amunicję mi chce zabrać.
two one actual, you still there?
Popierdolone. No kurwa, co wy żeście tu robili, jak mnie nie było?
Ramirez, take your team and secure the Burger Town. We're gonna move Raptor over there. This location has been compromised.
A to mój ziomek był.
Everyone else, listen up. We're moving Raptor ASAP.
Szybko trzeba spierdalać, osiemdziesiąt metrów.
We need to get the hell out of this building before those fast movers make another pass.
Chodźmy kurwa do Burger Kinga. Szybko. Czy Townu kurwa. No, dobrze, że spierdalamy. A to ja nimi rządzę. Ja mu chciałem wykurwić w łeb. O, shit, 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 shit. Fucking hell, man. Co tu się dzieje? Tylu ludzi zabiłem. Nie, nie chcę tej broni, spierdalaj.
Squad, be advised. We're gonna move Raptor from Nate's to the Burger Town as a group.
Protect. No, spierdalaj. Nie chcę nic kurwa osłaniać. Kto to jest? Kto to jest? Źli czy dobrzy? Nie, nie są dobrzy. Zapierdalaj. Ledwo sam żyję. Napierdalaj.
Keep these guys off of me!
Ale kurwa dają. Gdzie on jest? Gdzie go kurwa zabrałeś, cyganie?
On me! Go, go, go! I've made it to the Burger Town meat locker.
Czemu ich po lodówkach kurwa chowacie, grubasy?
Friendly convoy is Oscar Mike.
Dobra, chuj. Target.
The door is shut. You guys keep Ivan out.
Co jest kurwa? Co robimy? Co robimy? Co ja mam kurwa zrobić?
Be advised, Hunter two one, you have an enemy patrol by that bank to the north. Over.
Ramirez! Use the remote control Predator missiles! We got incoming infantry! Keep them away from Vegatown!
Oh, for fuck's sake, man. Go, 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 go. No nie mogę, bo do mnie walą. No kurwa, no jakże się mnie osłaniali pedały. Fucking shit, man. Dobra, co mamy robić, syny?
Hunter two one, this is Overlord Actual.
Dobra, chuj.
We're seeing a large group of enemy reinforcements to your north. Over.
Ramirez! Use the remote control Predator missiles! We got incoming infantry! Keep them away from Vegatown!
ten plus K I As. Good hit, good hit. He's down.
Czy muszę stać kurwa tak blisko? Daleko, gdzie oni są? Targets, dobra, mam. Co jest ich w chuj? Aż trzech. Eight o'clock, dobra, to gdzie to? Tam. Chuj nie. Napierdalam z tego. No i ilu ich jest? To ja? To Ruscy są, kurwa, Ruscy. Chyba. Ich jest za dużo.
Hunter two one, fifteen plus tangos approaching near the diner to the west. Over.
Ramirez! Use the remote control Predator missiles! We got incoming infantry! Keep them away from Vegatown!
No co ty? No to kurwa wy osłaniajcie pedały.
Oh, man, that's at least ten more confirms, Hunter two one. Good shooting.
Zabiłem ich?
Contact at your twelve o'clock!
Hunter two one, this is Overlord Actual. We're seeing a large group of enemy reinforcements to your north. Over.
Dobra, wiem już co mam robić. Chyba.
Someone just took out our Predator!
O, ktoś rozpierdolił Predatora, no w pizdu.
The Predator is offline!
Gdzie ty strzelasz? Do kibli, kurwa. Pojebało cię w łeb. Kim oni kurwa są?
O, fuck off, man. No mam R P G. A, strzelałem do niego niechcący. W drzewo rzuciłem zajebiście.
Hunter two one, this is Overlord. We got a visual on a pair of enemy attack helicopters headed for your area. Over.
Solid copy, Overlord. Team, take down that helicopter. Go!
Kto, ja? Gdzie? Gdzie helikopter?
Team, I saw a Stinger missile in that diner to the west.
Dobra, zapierdalam, zapierdalam, dajcie spokój, kurwa. No, biegnij, kurwa, ziomuś. Dobra. Trafiłem? Nie.
Nice work. That heli is down.
Idę po broń. Ale mi moją pukawkę, synuś. Dobra.
Hunter two one, be advised, multiple enemy foot mobiles have been sighted near the taco joint. Over.
Kurwa, jaka wojna. Umarł.
Hunter two one, relay from Goliath one. You got an enemy helicopter loaded for bear approaching your area.
Znowu?
Over.
Znowu dopiero jeden zastrzeliłem.
The second helo just showed up. Take it down. Team, I saw a couple of Stingers on the roof of Nate.
Co on kurwa robi? Szybko, go, go, go. Dobra, chuj, zapierdalny buc. No, kurwa, chuju. Powinien mieć jakieś kurwa żółte koszulki albo coś. Nie ma schodów? Jak mam kurwa, gdzie mam iść? Na dach niby. Dobra, dobra, panie, gdzie mam kurwa wejść?
There's Stingers on the roof of Nate's restaurant.
Da. Na dach, kurwa. No. Dobra, dacie sobie radę, nie płacz.
Ja muszę całą robotę odpierdolić przecież za was. Fuck off, man, a jest drabina. Teraz zginiemy, na pewno zginiemy.
The convoy's here. Everyone on me. We're getting the hell out of here. Let's go. Let's go!
To co, biegniemy? Po chuj ja na ten dach wchodziłem.
Ramirez, the convoy is just to the south of Burketown. Get your ass over here. Move!
Ja pierdolę, nie krzycz na mnie.
Ramirez, we gotta get back to the convoy. Let's go!
Ale kurwa stresu mi kurwa nadali tu. Pierdoleńcy. Do straży pożarnej? Czołgi, zajebiście.
The convoy's here. Everyone on me. We're getting the hell out of here. Let's go! Let's go!
Aha. Git, git.
Hunter two one, this is Overlord. Give me a sit rep, over.
Czyżby się udało?
Overlord, Hunter two one, be advised.
No, zobaczmy.
Precious cargo is secure.
Janusz, siemanko.
Repeat, precious cargo is secure. We're Oscar Mike.
Cześć, bo Zbigniew biegnie.
Copies all. Good job.
Siadaj, Zbysiu.
Out.
Marianek gdzieś kurwa był, ale chyba, chyba pobiegł.
In Arcadia.
Tak, tak, tak.
If you got a family there, it's your lucky day.
O, jest.
We're gonna go save their lives.
Dobra. A więc się udało, dziękuję bardzo.